Cześć! Dzisiaj trenerów dwóch z trochę innym filmem niż zazwyczaj.
Chcielibyśmy Was zaprosić i zapowiedzieć Wam pewne wydarzenie, o którym już wspominaliśmy jakiś czas temu, a jest to...
Właśnie, co to jest? To jest taki webinar, słuchajcie, ale staliśmy się partnerem e, Dni Uczenia się Dorosłych. Taka kampania społeczna.
No tak, no bo w sumie my to lubimy szybko uciekać od nauki, kończy się szkoła i myślimy, że nasze, na tym nasza edukacja się kończy, a tu jednak tak chyba nie do końca jest.
Ale rzeczywiście na szkoleniach obserwujemy często, że osoby koło czterdziestki, pięćdziesiątki jakoś się krępują tego, że czegoś nie wiedzą.
A później okazują się najlepszym materiałem do tego, żeby pokazać Wam, jak dużo rzeczy można wziąć i powprowadzać i przy okazji pozmieniać.
I dlatego zapraszamy Was na nasz webinar, który już siedemnastego września
Godzina dwudziesta.
live na YouTubie. Także SkillCrafters kanał na YouTubie, tam nas znajdziecie. Jak nie, to skillcrafters kropka org kropka p l. Na naszej stronie internetowej też znajdziecie link do tego live'a.
A jak tam będziecie, to nie zapomnijcie popatrzeć sobie na jeszcze inne ciekawe zakładki, bo tam pewnie coś znajdziecie dla siebie.
No na pewno jakieś szkolenia.
No nie, nie tylko, pewnie też jakieś inne wydarzenia niebawem, ale to za parę chwil.
Zapraszamy Was serdecznie i do zobaczenia siedemnastego września.
dwudziesta, pamiętajcie, musicie tam być. Do zobaczenia.